Słuchaj, powiedz, dlaczego piszesz ten list?
To już jest kolejny list, który piszę. Jestem zaangażowana w tę akcję i piszę, ponieważ chcę pomóc tym osobom, których prawa są łamane. Chcę się jakoś przyczynić do, do tego, żeby ich, ich sytuacja się polepszyła.
A w jakiej sprawie piszesz?
W tej chwili w sprawie Dondupa Wangchen do, piszę list do Chin. <clears throat> Nakręcił on film dotyczący Olimpiady Wolnego Tybetu. Został aresztowany, w tej chwili nie, nie wiadomo dokładnie, gdzie on się znajduje i piszę właśnie w tej sprawie, w jego, w jego sprawie.
Jak dzikie zwierzę w ostrzach, noże zamknięte, kły w lśnieniu gotowe, nogi w skok ugięte i mięśnie niecierpliwe, co na sygnał czekają. Hardość wroga w niepewność staczają. Gotowy na burzę, ogień w sobie duszę, sztywno trzymam głowę, bo to życie niby nowe, co wciąż rano zaczynam. Na smyczy i tak trzyma, lecz chyba nie wytrzymam. Na pewno nie wytrzymam, lecz chyba nie wytrzymam. Nie, nie wytrzymam.
Dlaczego pani się zdecydowała napisać ten list?
Może coś pomogę? Nie wiem. Ale myślę, że skoro inni mogą, mogą pomóc, to może i ja się przyłożę do tego.
Dziękuję.
Dlatego, że sądzę, że tego typu akcja no, wymaga poparcia.
Dlaczego? Dlatego, że uważam, że od wielu lat, że y, ludzie na całym świecie, w Polsce nie powinni cierpieć z powodu swoich przekonań. To jest bardzo prosta sprawa. Kilka lat temu byłem na obchodach Amnesty International w Wielkiej Brytanii z kolegą, który był w czasie stanu wojennego więźniem politycznym. I od tego czasu bliżej poznałem działalność Amnesty International. A no myślę, że taka osobista postawa Zawsze, która mnie cechowała, to była taka, żeby po prostu e, bronić ludzi, którzy cierpią za swoje przekonania. Nigdy się z, tym, z, z takim stanem rzeczy nie zgadzałem. To takie proste, no.
Jak dzikie zwierzę w ostrza, noże zamknięte, kły w lśnie gotowe, nogi w skok ugięte i mięśnie niecierpliwe, co na sygnał czekają. Hardość wroga w niepewność staczają. Gotowy na burzę, ogień w sobie duszę, sztywno trzymam głowę, bo to życie niby nowe, co wciąż rano zaczynam. Na smyczy i tak trzyma, lecz chyba nie wytrzymam. Na pewno nie wytrzymam, lecz chyba nie wytrzymam. Nie, nie wytrzymam.